Witam Was serdecznie w dziesiątym odcinku Zagrajmy w Kroniki Riddicka Ucieczka z Butcher Bay. Teraz będziemy musieli dostać się do wieży dziewiętnaście i zdobyć bombę i wysadzić to miejsce, gdzie żeśmy paczkę dla Valensa znaleźli. Kupiłem sobie wenty-, ten paralizator od pewnego gościa w rdzeniu kopalni. I teraz będzie mi łatwiej likwidować strażników, bo ja ich sparaliżuję, oni upadną na ziemię i ja będę mógł ich dobić. Nogą będę mógł ich dobić. Czyli całki, całkiem, całkowicie trzeba się wrócić do tej o pierwszej windy, gdzie żeśmy zjeżdżali do kopalni, do tych pierwszych rejonów. Tylko teraz w, o, o jedno piętro wyżej jest. Wjedziemy tą windą. Uwaga na tego mecha. Po cichu przejść. Widzicie, niekiedy lepiej się skradać. O, tu już jest gotowe. Otwarta komora. I teraz tu będzie strażnik. O, sparaliżuję go i zaraz go dobiję. O, tak wygląda dobicie. No i tu jest włas. Tu, tu się wchodzi do dalej. O i włączam sobie Shine. Wchodzę na górę. No to jest jakiś ten. Tam jest ślepa droga, to tędy trzeba iść. <clears throat> Bo tam był groźny wentylator. Security Recre- Research Facility Work Pass. Przez wentylację przechodzimy. A, tu będzie świetna zabawa. Będziemy mogli do mecha wejść i mechem sterować. Wszystkich rozpierdzielać w, w drobny mak, że tak powiem. Tylko poczekam, aż ten strażnik mnie minie. Dobiję go. Hmm. Tu gdzieś jakiś robotnik chyba jest. Tak. Też go trzeba zlikwidować. Dobić. I skoczyć tutaj. Teraz się zacznie zabawa. <laughs> Wejść do zbroi żandarma. Ekstra. Czyli prawy przycisk myszy to jest cios, a lewym to strzelamy z dział. Teraz ja tu rządzę. Ja tu teraz rządzę i będę wszystkich rozwalał. Jest mega zajebiście pięknie. Ja tu teraz rozdaję karty. Skurwysyny. Niekiedy trzeba będzie wyjść z mecha, żeby coś innego zrobić. A, inny mech. To jest na tyle silne są te działka, że mecha innego mogą rozwalić.
Dobra, wyjdę na razie z niego. Zobaczę, co tu jest. Pewnie nic wielkiego. O, nie byłem w tym pomieszczeniu. To cała sterownia, kamery. Nic tu wielkiego nie ma, dobra. Czyli po prostu trzeba iść tutaj. Yeah. <laughs> Ja tu teraz karty rozdaję. Is here, is here. Aha, nie mam... Światło wszystkie zostało zniszczone. Ale na szczęście mam umiejętność swoją, że widzę w ciemnościach. Ginie on wreszcie czy nie? No, nareszcie. Muszę znowu wyjść z robota, że tak powiem, i przejść na drugą stronę po tej drabinie, co tam jest wysoko. Żeby sobie móc otworzyć bramę, a tam jest przycisk w pomieszczeniu. Sukin syn jebany. Ech. No, to jest ten przycisk właśnie.
Got a dead body here.
Jakie dead body? Gdzie ty kurwa widzisz? No bo oni zgasili światło, nie? O cholera.
Zdzielę cię działkiem. A, ręczny ten. Cios zrobiłem na nim. Uderzyłem go karabinem i zginął. Ekstra. Cześć, zginął sierota. Ale poleciał fajnie na ścianę. O, tutaj będą te silne roboty dwa. Flamingi. Dwa unikatowe roboty. One są bardzo silne. Dwa unikatowe roboty w tej, w tej grze, jedyne. One są bardzo, bardzo mocne. No, jeden już padł. No, drugi też padł. To już będę musiał wyjść stąd. Niestety. Wybrać sobie paralizator. I wejść na górę normalnie już. Patrz, sukinsyny. Jak tam tego gościa zlikwidować? O, udało się.
I got one down.
Zlikwiduję go. Sukinsyna. Nie wiem, jakim cudem on wyszedł. Czyli koniec przejażdżki, <laughs> że tak powiem, żandarmem. Teraz znowu na drugą stronę drabiną. No i znowu do wentylacji, jak Gordon Freeman <laughs> w Half-Life'ie. No, work pass. Czyli jesteśmy tutaj, gdzie żeśmy byli po drugiej stronie tego wentylatora. Likwidujemy tego strażnika niewygodnego. Czyli w zasadzie już jesteśmy w wieży dziewiętnaście. Jeszcze tutaj zobaczę, co jest. Ślepa droga, dobra. A, możemy likwidować światła. Tak jak w Thiefie. Paralizatorem właśnie. Albo wyłączyć elektryczność za pomocą tej skrzynki. I włączyć se A Shine. <laughs> Tam jest ślepa droga, to nie tędy. No, wyłączyliśmy całe zasilanie.
Hey man, how's it going?
I'm dead. Ready to die? Come on, prisoner. Give up.
Wy się lepiej poddajcie, skurwysyny.
Widzicie, Tower dziewiętnaście. Dobra, ja skończę na tym odcinek. Zapiszę se quick save'a i zapraszam na następny.